Siemanko, witam w moim pokoju. Dzień dobry. Mam dzisiaj dla Was coś fajnego, nietypowego. Otóż mam dla Was recenzję perfum. Perfum z sexshopu. I można by pomyśleć, że w sexshopach raczej nie można kupić ciekawych perfum. Jak już to może jakieś feromony itd. Itp. Ale nie. Jednak można, bo jest sobie taka francuska marka, która produkuje różne ekskluzywne kosmetyki i gadżety łóżkowe. Nazywa się YESforLOV. No i ich produkty można kupić głównie w seks shopach. I właśnie z seks shopu mam swój flakon. Flakon tych oto perfum, których nazwę macie w tytule tego filmu. Rejouissance Men? <laughs> No nieważne, w każdym razie. Okazały się to być naprawdę dobre perfumy. Przysięgam, kupiłem je w ciemno, bo na Perfuforum ktoś chyba napisał, był jakiś nieco taki mały hype na te perfumy i ktoś napisał, że są świetne, podobne może nieco do Burberry London, takie świąteczne, ciepłe, miłe, a ja bardzo lubię takie miłe, po prostu ładne, ciepłe, słodkie zapachy, także kupiłem. No i przysięgam, że tak ładnych, podkreślam, ładnych, po prostu ładnych perfum na sezon jesienno-zimowy znam naprawdę, naprawdę niewiele. I byłem nimi zauroczony jakieś 4-5 lat temu i jestem nadal nimi zauroczony, jak tylko je wącham. Nie wiem, czy dodali tam jakichś feromonów, <laughs> jakiegoś afrodyzjaku, ale jeśli tak, to im to wyszło. Pozycja ta skierowana jest teoretycznie do mężczyzn, ale uważam, że osoby każdej płci mogą ją nosić, mogą jej używać z powodzeniem, bo no, pachnie bardzo, bardzo uniseksowo. Istnieje jeszcze damska wersja tych perfum, ale niestety nie znam damskiej wersji, ale podobno też jest bardzo uniseksowa i bardzo podobna do męskiej. Rejouissance jest słodki, zdecydowanie, to trzeba podkreślić. Jest to słodycz taka klejąca, miodowa, kojarzy się może z suszonymi owocami, z syropem, może jakąś słodką, taką naprawdę gęstą, słodką żywicą. Ale nie jest to ulep, to podkreślam, wydaje mi się, że do ulepa mu daleko. Perfumy te mają jednak odrobinę jakiejś świeżości. Tej świeżości nadają tutaj przyprawy, między innymi szafran, tonka. Samoloty latające nad moją głową to jest chyba, będzie nieodzowna część filmów, przynajmniej póki mieszkam w tym mieszkaniu. Nieważne. W każdym razie mówiłem o tej przyprawowości. Mamy tutaj tonkę, która również wprowadza poza nutami słodkimi, takimi jadalnymi, również nuty takie korzenne, niuanse korzenne, można by powiedzieć. W otwarciu te perfumy kojarzą mi się nieco z zapachem napojów energetyzujących. Ciekawe, wiem, to interesujące, wyjątkowe.
Nie wiem, czy wszystkim się tak kojarzy, prawdopodobnie nie, bo dałem mojej narzeczonej powąchania te perfumy, to absolutnie jej się tak to nie kojarzyło, znaczy rozumiała, o co mi chodzi, ale w życiu by na to nie wpadła. W każdym razie mamy tu do czynienia z taką dla mnie nieco podobnie pachnącą, świeżo, słodką, musującą nutą. Dodatkowo mamy tutaj nieco czekoladowej paczuli, wanilię, drewno i tyle. Tak właśnie te perfumy pachną. I teraz tak. Czy są to perfumy seksowne? Czy jest to coś, czego spodziewalibyśmy się po perfumach z seks shopu? Raczej nie. Nie są to perfumy w żadnym stopniu kojarzące się z seksem. Nie są to również perfumy jakoś specjalnie dzikie, klubowe, nie wiem, coś takiego kojarzącego się w szerokim rozumieniu tego słowa seksownie. Są miłe. Po prostu są miłe, ciepłe, otulające, może wręcz śliczne. Pokuszę się o takie stwierdzenie. Pachną deserowo, pachną jadalnie. Wydaje mi się, że jedyny seks, z jakim mogą się kojarzyć, to taki w kuchni, nie wiem, gdzie para używa miodu zamiast lubrykantu albo roztopionych lodów waniliowych, czy coś takiego. No nie, no żartuję, ale po prostu są to perfumy bezpieczne, są to perfumy po prostu, powtarzam już po raz kolejny, ładne. Także no, jeśli szukacie czegoś ładnego, otulającego na zimę, to zdecydowanie sprawdźcie te perfumy. Trwałość jest przyzwoita od 6 do 8 godzin, w porywach może do 10. Projekcja dobra, ale otoczenia raczej nie zabija. Są to naprawdę bardzo, bardzo dobre perfumy i naprawdę szczerze, szczerze je polecam. Wszystkim fanom perfum, które eksplorują ciepłe, słodkie, przyprawowe rejony i grają prześlicznie, szczególnie zimą, w towarzystwie śniegu i tak Wam polecam je nosić. Jesienią również jak najbardziej się sprawdzą, ale wydaje mi się, że zima to jest właśnie ich pora roku. Także tak, perfumy z sex shopu ode mnie okejka, polecam. Oceniam je na 8. Solidne 8 na 10. Pa, pa.